Trzeba, trzeba tutaj przyjechać na następną kadrę, no, wygrać z Czechami, no i później liczyć na to, że oni się potkną, ale też nie możemy wiecznie liczyć na kogoś, tak? Jak, jak już była, była możliwość tego awansu bezpośredniego, mimo tak słabych wyników w tej grupie. No umówmy, umówmy się, ta grupa <laughs> nie była, nie jest e, tak, tak trudna, żebyśmy z niej nie, nie wyszli, no ale niestety realia są takie na dzisiaj, że, że raczej z niej nie wyjdziemy.
No właśnie, o co tutaj chodzi? Bo mamy naprawdę klasowych zawodników i teoretycznie naprawdę momentami w drugiej połowie gra zaczęła się kleić, ale zawsze czegoś brakuje. Jesteś w stanie tak opowiedzieć czego? Co, tego, wiesz, czasami, wiadomo, w piłce centymetr decyduje czasami, czy wpadnie, czy nie wpadnie.
No tak, taka jest piłka. No, na pewno mamy klasowych zawodników e, o wysokiej jakości i takie mecze no, musimy wygrać. No, tutaj nie ma żadnego wytłumaczenia, tak, na to, no, dlaczego tak się dzieje. No, musimy skleić to wszystko do kupy i, i stworzyć drużynę na miarę naszych możliwości. Tutaj myślę, że wyniki powin- będą lepsze na pewno.
Co byś chciał powiedzieć kibicom po tym meczu?
No wiem, że to jest ciężki okres i zawiedliśmy ich na pewno. Liczymy na ich doping zawsze. Nawet po tak słabych wynikach, jak do tej pory mieliśmy w grupie, no dzisiaj przychodzą pięćdziesiąt tysięcy i, i, i liczą na to, że, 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 że Polska zacznie ładnie grać w piłkę. Ale wierzę, że tak się stanie i, i, i mimo, że ta grupa i ta ścieżka jest tak ciężka dla nas, to, to, to uda nam się poprzez baraże, czy, czy może też bezpośrednio awansować na Euro i na tym Euro damy im mnóstwo radości. No i tak może być, bo wszystko jest możliwe.